124 lata świetlne od nas, w gwiazdozbiorze Lwa, krąży planeta o nazwie K2-18b. Jest większa od Ziemi, ale mniejsza od Neptuna, tak zwany mini-Neptun. Znajduje się w ekosferze swojej gwiazdy, to strefa, gdzie może istnieć ciekła woda. Ale najciekawsze dopiero przed nami. Naukowcy z NASA odkryli w jej atmosferze parę wodną. Przepraszam, że przerywam, ale zostaw subę i like, a po więcej ciekawostek. A więc kontynuujmy temat planety K2. Co więcej, wykryto tam również metan i dwutlenek węgla, związki, które na Ziemi są związane z życiem. To może oznaczać, że na K2-18b zachodzą procesy chemiczne podobne do tych na naszej planecie. Czy to oznacza, że tam istnieje życie? Tego nie wiemy, ale to jedna z najbardziej obiecujących egzoplanet. Ma gęstą atmosferę, wodę, a może nawet ocean ukryty pod chmurami. K2-18b daje nadzieję, że gdzieś tam w kosmosie nie jesteśmy sami.